Witam Was bardzo serdecznie, drodzy Państwo, ja jestem Konradowidz, a to jest kolejny odcinek z gry Turmoil i dzisiaj idziemy dalej kopać. Oczywiście nic nie wykupiłem w salonie. Jak żeby mogło to być inaczej. Się zamyśliłem i niestety nie mamy tutaj ceny minimalnej w żadnym zakładzie. Tutaj się rodzą problemy. Dobrze, prawy zakład oferuje dobrą sumkę. Sobie tutaj od początku w miarę dobrze zacząć. Idźmy jeszcze w dwóch pałkarzy. Nie ma brać ropę póki gorąco. O, ale się wkopałem głęboko niepotrzebnie. Mój panie, niepotrzebnie. Dobrze. Tym razem idziemy w inną trochę taktykę. Spuszczamy multum kretów na początek. Już widzimy, że tutaj jest ropa. Wiemy również, że tutaj jest ropa. To tamtej ropy jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Już pan, że jeszcze tutaj jest, a rzeczywiście. Za trzydzieści cztery najtaniej może być. No nie tak najtaniej jak może być, ale tu jest coś. Dokładnie. O matko, tak i najtaniej jak może być, to ja tą ropę sprzedaję właśnie. Ale co by nie powiedzieć, tym razem musimy iść i losy.
Nie poszliśmy w stawki gwarantowane, to trzeba sobie jakoś inaczej radzić. Teraz na lewo, zapraszamy, zapraszamy. Wszystkie koniki jadą w lewo. Okej. Idziemy tak na styk już. Widzę, że ledwo co wyrabiamy. Wkładamy całą ropę do zbiorników. Jeśli jest tylko taka możliwość. Widzę nawet, że skończyło nam się już wydobycie. Listopad, dobrze. Więc pięćdziesiąt tysięcy mamy. pięćdziesiąt tysięcy jest nasze. Aha. Nawet pięćdziesiąt jeden. Uzupełnij kolekcję skarbów. Uzyskaliśmy nagrodę. Jak miło. Tego się nikt nie spodziewał, że tyle aż będziemy mieli pięćdziesiąt cztery stąd. Teraz właśnie pytanie jest, gdzie tu iść? Ja bym poszedł tu. Nie wiem czemu, ale ja bym tak poszedł. No ja tu chcę. Jak ja czegoś chcę, to tak musi być, nie? <laughs> Dawaj pan ostatni aukcję udziałów piętnaście procent. Trzymamy, a daj tam. Co ja się będę? I tak na nic innego wydać kasy nie mam. Bo po co? Dobra, trzydzieści. No i tak wychodzi po dziesięć za pięć procent. Serio? Aha. No dobrze. Kocia drzemka. Kutsi. <laughs> Fajnie, fajnie.
Kocia drzemka, nie no to mi się podoba. Nie ma tu jeszcze gdzieś takich tych? Raz, a, to jest pan od kretów. Yy, nie do szopy, tylko do salonu ja bym chciał iść. pięćdziesiąt pięć. Mało, mało. Nie podoba mi się to. Myślałem, że trochę więcej sobie będą cenili. Dobrze. Nie ma co, idziemy do przodu. Już gwizdają. Jak gwizdają, to my zaczynamy naszą akcję z rozpoznaniem. Mamy drugie złoże. Zapraszamy. Więcej pałkarzy. Tym razem stawka minimalna została wykupiona. Ulepszamy. Dajemy więcej koni. Jeszcze więcej. Móc ulepszyć tą rurę, nie? Idziemy, myślę, tak jak ostatnio w parę kretów. Czyli nawet widzimy, w którym miejscu jest to złoże. Yy, jeszcze tutaj któryś gwizdał? No niestety nie. Wydawało mi się. Ulepszmy tam. Owóż po taniości sprzedajemy. Weźmiemy sobie tutaj wiertełko. Ok, bo widzę, że tu jeszcze to idzie w dół. I to musimy sobie ulepszyć. Idziemy tutaj do magmy. Ok. To też połączymy z magmą i ulepszymy. Ok. I lecimy teraz w lewo. Ok. Lecimy dalej.
Jeszcze zapuśćmy pałkarzy tak na wszelki wypadek, wiecie? Mi się czasem tu jakieś złoże miało ostać. Chociaż nie wydaje mi się, a jednak. O matko, takie duże złoże, ja bym je pominął. A my mało czasu. Więc sijmy je. Październik i listopad. Super, kończymy. No i fajnie, trzydzieści trzy tysiące zarobione. To na tyle. Brakuje mi udziału, więc znikam. Gratulacje z okazji zdobycia stanowiska nowego burmistrza, ale zanim usiądziesz wygodnie i się odprężysz, może wypróbuj tryb eksperta. Powodzenia i na razie. Koniec gry? Czemu ja nie mam tej ostatniej działki? Czemu? Serio? <laughs> Jeszcze kupiłem od niego na koniec. Ja tu liczyłem na specjalną działkę, no. Eee. Myślałem, że tam na wyspie coś będzie. Teraz robię, że chcę kontynuować, a to kontynuuję koniec gry. Nieładnie, nieładnie. Cóż, drodzy Państwo, w takim razie ten odcineczek będzie krótszy. I wtedy będzie dodany do jakiegoś innego. Postaram się tak zrobić, żeby wtedy były dwa odcinki jednego dnia. Też no dwanaście minut to trochę za krótko. Więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie, cześć, pa pa.